Szósta Mazowiecka Brygada Obrony Terytorialnej dziękuję Sztabowi Wojewódzkiej Komendy Policji w Radomiu za nominację do wyzwania 15 milionów dla Stasia. Przyjmujemy wyzwanie. No tu. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, powstań! Zawsze gotowi! Zawsze gotowi! Do wyzwania nominujemy osiemnastą stołeczną i piątą mazowiecką Brygadę Obrony Terytorialnej.